Hej, witam Cię na kanale 70mai. Dzisiaj pokażę Ci, jak połączyć kamerę Dashcam 3 z aplikacją 70mai w telefonie. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj też nasz kanał, a będziesz zawsze na bieżąco. Zapraszam Cię na dalszą część filmu. Więc tak, włączamy Wi-Fi, włączamy Bluetooth, uruchamiamy sobie naszą aplikację 70mai. I teraz plusikiem kamera bez ekranu, łączenie kamery z hotspotem, OK. Odpalamy sobie sieci dostępne Wi-Fi. Szukamy naszej sieci. Jeśli nie znajdzie się ta sieć, to klikamy jeszcze raz. I w tej chwili mamy włączony Wi-Fi. Znalazło nam naszą kamerę. Hasło we wszystkich kamerach, tutaj gdzie nie mamy wyświetlacza, mamy od 1 do 8, czyli wpisujemy sobie je. Klikamy przyłącz. Mamy informację, że zostało połączone, brak połączenia z internetem. Pamiętajcie, że kamera nie generuje nam internetu. W tej chwili wchodzimy z powrotem sobie wracamy do naszej aplikacji i prosi nas o autoryzację. Autoryzujemy, klikając tutaj w ten przycisk Power. Jesteśmy połączeni. Może być taka sytuacja, szczególnie w iPhone'ach, że nie będzie nam kamera chciała się połączyć, wtedy wyłączamy dane komórkowe i przechodzimy na samym Wi-Fi. Tutaj wybieramy sobie język, przechodzimy dalej. Prosi nas, aby ustawić kąt kamery. Sobie ustawiamy kąt kamery w samochodzie. Klikamy gotowe. No i dalej przechodzimy cały proces.
Włącz aplikację, aby dostosować czas.
O, dostaliśmy informację, aby włączyć aplikację, aby dostosować czas. W aplikacji mamy wszelkie ustawienia. Możemy sobie, tutaj mamy ustawienia wideo, tutaj mamy ustawienia dotyczące parkowania, tutaj mamy inteligentną podróż, czyli sterowanie głosem, możemy włączyć, wyłączyć. Wideo awaryjne, możemy sobie zmienić czułość czujnika, ustawienia dźwięku i ustawienia systemowe. Aby skalibrować nasz czas, wchodzimy sobie tutaj w czas, kalibracja systemu i on teraz nam skalibruje, ustawi ten sam czas, który mamy w telefonie. Z poziomu tutaj naszej aplikacji możemy też sformatować kartę pamięci, przywrócić kamerę do ustawień fabrycznych. Kamera nam kliknęła, potwierdziła i teraz jak widzimy na zielono tutaj się pali, także wszystko jest prawidłowo. Pamiętajcie, że z poziomu aplikacji możemy też Włączyć i wyłączyć dźwięki nagrywania w kamerze. Możemy zrobić zdjęcie. Możemy wejść w album. Mamy to też fajnie pogrupowane w albumie. Mamy wszystkie wideo, wideo awaryjne, wideo z nadzoru parkowania, wideo poklatkowe i zdjęcia. Możemy to obejrzeć też na osi czasu, tutaj sobie przewijając. Możemy też pobrać sobie taki film. Wchodząc w album, wybieramy sobie taki film, który nas interesuje i możemy go albo stworzyć, albo możemy go pobrać na dysk naszego telefonu. I w tej chwili możemy go odtworzyć sobie tutaj z poziomu aplikacji. Jak widzicie, aplikacja 70mai jest bardzo prosta, bardzo przydatna, także polecam ją zainstalować. Z poziomu aplikacji też robimy aktualizację, także warto mieć tutaj właśnie takie połączenie. Poza tym te kamery, które nie mają wyświetlacza, no, aby je obsługiwać. Mamy też przycisk tutaj funkcyjny, aby je obsługiwać, ale za pomocą aplikacji będzie nam zdecydowanie prościej, bo tutaj mamy tylko parę przypisanych ustawień. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli podobało Ci się, pamiętaj o łapie w górę, zostaw też subskrypcję. Zapraszam Cię też na inne filmy o kamerze Dashcam 3 lub na inne filmy na naszym kanale. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa!